Witajcie kochani, to ja do Was spontanicznie yy, wieczorową porą. Jutro jest Świętego Mikołaja, <laughs> więc mam dla Was mały prezent, ale o tym za chwilę. Życzę Wam z tej okazji <laughs> wspaniałych prezentów. Niektórzy dostaną prezenty jutro, niektórzy dostaną może dopiero pod choinkę. Ale życzę Wam przede wszystkim, żeby to były prezenty takie dane z miłością, żebyście się z nich po prostu cieszyli. Tak naprawdę nieważne jest, co się dostaje, tylko ważne jest, żeby to dawało Wam dużo radości, nie? A więc ode mnie, ode mnie dostajecie, dostaniecie to, co ja najbardziej lubię robić, co ja najbardziej kocham, oprócz moich dzieci i oprócz niektórych osób jeszcze, które kocham, to kocham śpiewać. Dlatego mam dla Was kolendę, którą zaśpiewałam niedawno. Nie wiem, jak ona, jak Wam się będzie podobała. Ja zaśpiewałam to razem ze Smule i miałam <laughs> przy tym trochę radości. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Z całego serca, kochani, życzę Wam dużo miłości. Przede wszystkim teraz, jutro na Mikołaja. W ogóle życzę Wam codziennie mnóstwa miłości. Może mi się jeszcze uda przed świętami też coś dla Was przygotować. Więc dużo, dużo miłości z całego mojego serca dla Was, kochani. I za chwilę będzie piosenka. Trzymajcie się zdrowo. Zdrowia, właśnie zdrowia jeszcze Wam życzę. Zdrowo. Yy, I, i <laughs> trzymajcie się radości Pana Boga. Pamiętajcie, że wszystko jest możliwe. Co sobie zamarzycie tak naprawdę w życiu, jeśli w to uwierzycie i zaufacie Bogu całym sercem, całą duszą i będziecie się czuli tak, że już to macie, to to będzie wasze. Kochani, cudownego dnia, cudownej chwili teraz, jutro, pojutrze. I do zobaczenia wkrótce. Miłego słuchania, kochani, kolendy mojej, którą śpiewałam dla, dla Was wszystkich z miłością. Trzymajcie się, buziaki. Pa. Pa.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.